Jestem w Alicante w takim dużym Chińczyku. Od mydła po powidło. Jest naprawdę duży. Ceny nie są ponaklejone, a jest jakieś półtora euro za pojemniczki. Pewnie jest na produktach, ale mi się nie chce brać tego do ręki. Byłem w Action, kupiłem sobie taką poduszkę chłodzącą. czternaście dziewięćdziesiąt pięć kosztowała. Chciałem sobie w Polsce kupić, ale ich nie było tam. Skończyły, wyszły, a tu akurat było, to sobie wziąłem.
Eh, son diferentes, ¿eh?
Jest tu wszystko. Dla przykładu potrzebowałem taśmy klejącej bezbarwnej. To w Chińczyku zapłaciłem dwa i pół euro, a w Auchan mniejsza taśma kosztowała euro więcej, czyli trzy i pół euro. No więc warto sobie mm, czasem pochodzić i poszukać. E, może euro to nie jest zbyt wielki pieniądz, ale zawsze to coś. Na przykład wentylatory to kosztuje trzydzieści pięć euro. Widziałem w Action po siedemnaście chyba takie wentylatory, więc tu się akurat nie opłacałoby kupić tego wentylatora. Warto było w Action go kupić. Parasolki. Nie wiem, chyba przeciwko słońcu. Ten tegesy do mycia podłóg. Wieszaczki. pięć euro. Chyba taniej też w Action jest, jeżeli chodzi o wieszaczki, bo to chyba trzy euro za dziesięć. Już nawet nie pamiętam. Na co, co zwróciłem uwagę w Alicante, że na przykład jest mało tych sklepów budowlanych. Jest Leroy Merlin, chyba jednak Castorama, ale na trzysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców to jest naprawdę bardzo, bardzo mało tych sklepów budowlanych. Jest zaskakująco mało. Bo tutaj, tak jak wspomniałem, jest trzysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. W Olsztynie jest sto sześćdziesiąt tysięcy. Tych w Olsztynie sklepów budowlanych jest mnóstwo. I one są pełne. A tutaj, jak widać, nie wiem, czy nie ma zapotrzebowania, czy nie wiem, z czego to wynika. Chińczyki opanowali tę gałąź przemysłu. Nasiona.
Parking. I tak to wygląda z zewnątrz. Można sobie kupić. Jysk i Action.